Niedzielski zmienia zdanie. Jest nowa wersja po aferze zamieszanie z rejestracją na szczepienia. Niedzielski broni Dworczyka. Może być odbierane dwuznacznie. Czuję się w obowiązku, żeby wyjaśnić ostatecznie tę sytuację, napisał w nocy na Twitterze minister zdrowia Adam Niedzielski. To jego kolejna reakcja na nieustające od dwóch dni zamieszanie z rejestracją na szczepienia przeciw COVID dziewiętnaście młodszych grup wiekowych. Szef resortu zdrowia był wcześniej pytany o tę sprawę w Radiu Z. Co dokładnie tam powiedział? Doszło do błędu, który tak naprawdę nie był nawet błędem systemu, tylko błędem polegającym na tym, że została podjęta decyzja, która nie została skonsultowana i która nie została zakomunikowana, więc od tego zaczęła się cała lawina tych zdarzeń, mówił minister. Gdy został zapytany, czy ta decyzja była z nim konsultowana, stwierdził, że w środę przebywał na Śląsku, gdzie zajmował się zapewnieniem infrastruktury szpitalnej i relokacją pacjentów. Przyznał, że o tej decyzji nie wiedział. Podzieliliśmy się na ten najtrudniejszy czas z panem ministrem Dworczykiem obowiązkami. Rzeczywiście, tak jak rozmawiamy codziennie, prawie codziennie wieczorem też są organizowane sztaby szczepieniowe, to w tę środę akurat wieczorem nie mieliśmy okazji porozmawiać, dodał. W nocy Niedzielski zareagował jeszcze raz na wpis, który pojawił się w mediach społecznościowych, a brzmiał tak. Minister zdrowia w Radiu Z o wprowadzeniu rejestracji kolejnych roczników. Został popełniony błąd. To nie był błąd systemu. Minister zdrowia przyznał też, że nic nie wiedział o takiej decyzji. Decyzja nie została skonsultowana. Najpierw szef resortu zdrowia napisał, że cytowana wypowiedź może być odbierana dwuznacznie, dlatego czuje się w obowiązku, żeby wyjaśnić ostatecznie tę sytuację. Jak dodał, jego zdaniem, powodem czwartkowych problemów był również błędny algorytm, przypisujący osobom czterdzieści plus terminy kwietniowe zamiast majowych. Potem zaczął bronić Michała Dworczyka, szefa K P R M i pełnomocnika rządu do spraw szczepień, na którego spadła fala krytyki z jednoczesnym żądaniem natychmiastowej dymisji. Pandemia oznacza walkę na wielu frontach. Dzięki działaniom w zakresie szczepień koordynowanym przez Michała Dworczyka Ministerstwo Zdrowia może zajmować się na co dzień głównym zadaniem, jakim jest walka z COVID dziewiętnaście. Ten podział zadań pozwala nam skutecznie działać, napisał Niedzielski. Rejestracja wstrzymana. Przypomnijmy, w czwartek rano minister Dworczyk informował w R M F F M, że jest otwarta rejestracja dla osób powyżej sześćdziesiątego roku życia, ale ta rejestracja zwolniła, dlatego rząd zdecydował się uruchomić zapisy osób między czterdziestym a sześćdziesiątym rokiem życia, które zgłosiły gotowość do szczepienia w styczniu. Wcześniej informacje o niespodziewanej rejestracji pojawiły się w mediach społecznościowych.
Na późniejszej konferencji prasowej Dworczyk przyznał, że z powodu usterki systemu, część osób w wieku czterdzieści pięćdziesiąt dziewięć lat zarejestrowała się na kwietniowe terminy szczepień, a, jak podkreślał, te osoby miały mieć terminy w maju. Dlatego na kilka godzin wstrzymano rejestrację. Do każdej takiej osoby miał zadzwonić konsultant lub automat, proponując termin w drugiej połowie maja. E-rejestracja na szczepienie przeciw COVID dziewiętnaście została wznowiona, informował z kolei w nocy z czwartku na piątek szef K P R M, pełnomocnik rządu do spraw szczepień Michał Dworczyk. Centrum Informacyjne Rządu zapewniało, że bez zakłóceń działają również zapisy za pośrednictwem S M S. Gdy jednak chcieliśmy się zarejestrować, system odmawiał posłuszeństwa.